Dziwna babcia. Cześć, tu Henio. Ale jestem zły. Wszystko przez to, że dzisiaj rano babcia powiedziała, żebym założył czapkę. A przecież jest wiosna! No więc powiedziałem, że nie ma mowy i że za nic jej nie włożę. Babcia przyjrzała mi się, westchnęła, a potem spojrzała na termometr za oknem i powiedziała, że co prawda w kalendarzu jest wiosna, ale za oknem ciągle zima. I podała mi czapkę. Zdenerwowałem się, bo nikt już nie nosi czapki i wszyscy będą się ze mnie śmiali. Schowaj ją chociaż do plecaka, włożysz, kiedy ci będzie zimno, poprosiła babcia. Nie będzie, upierałem się. Niemądre to strasznie, ale rób jak chcesz. To w końcu twoja głowa, nie moja, odparła babcia. No właśnie, ucieszyłem się. Rzuciłem czapkę na wieszak i zbiegłem po schodach. Kiedy tylko otworzyłem drzwi na dwór, poczułem tak zimny wiatr, że pomyślałem, że chyba babcia miała rację. Ale to w końcu moja głowa, nie jej. Mogę robić z nią co chcę, prawda? Więc nie wróciłem się na górę po czapkę. W połowie drogi, koło parku, to już byłem pewien, że babcia miała rację, ale było mi głupio wrócić po tę czapkę. A pod szkołą, kiedy zobaczyłem Dominika, Igora i Marcina w czapkach, to pomyślałem sobie, że są okropnymi zdrajcami. A potem to już nic nie myślałem, bo byłem zajęty wycieraniem nosa. Najpierw w rękaw, a potem w chusteczki od Hani. Nie kazali ci założyć czapki? Zdziwiła się. Nie, odpowiedziałem i poszedłem do domu. Zły jak nie wiem. Na Hanię, że zadaje niemądre pytania. Na chłopaków, że przyszli w czapkach. Na babcię, że pozwoliła mi wyjść bez czapki. I na katar, że się przyczepił. No bo jutro sobota i mieliśmy iść z tatą do kina. A z tym katarem to teraz nie wiem, czy pójdziemy. Bo jeszcze dostałam kaszlu, a teraz leżę i piję syrop. I już sam nie wiem, na kogo powinienem być zły. Wasz chory Henio. P S. Bałem się, że babcia mnie skrzyczy, gdy wrócę z katarem, ale nie. Babcia się uśmiechnęła i powiedziała, że to świetnie, że od kataru nikt nie umarł i że ma nadzieję, że wyciągnę z tej historii wnioski. Moja babcia jest jakaś dziwna. Wasz Henio.